To miejsce podobno nazywają małymi Hawajami.
Przyjechaliśmy przekonać się, z jakiego powodu.
Karolina, zapraszamy na eXtra_Time z Puerto Rico.
Daniel?
Na Portoryko mówi się, że to są małe Hawaje, ma ocean, przepiękne plaże, przepiękne góry i pod kątem tej natury jest dużo bardziej atrakcyjniejszy, także to mi się na samym początku podobało z racji tego, że bardzo lubię góry i bardzo lubię ocean. Ja jako ojciec trójki już teraz dzieci, bo 3 dni temu urodził mi się tutaj ja syn Władysław, pierwszy Polorikan, pierwszy Polak urodzony w Puerto Rico. Nie wiem od kiedy, a prawdopodobnie jeden z niewielu, którzy się tu urodzili, a już na pewno pierwszy Władysław urodzony w Puerto Rico. Szukałem takiego miejsca, które ma bardzo zbliżone wartości, jeżeli chodzi o to, kim ja jestem, jeżeli chodzi o rodzinę, czyli Puerto Rico, kraj praktycznie w 100% chrześcijański, w 70% katolicki, bardzo rodzinny. To jest diabelski młyn, który przypłynął tutaj do nas, do San Juan z Zakopanego. Ja jestem jednym z inwestorów, nie jestem głównym właścicielem, to od razu tak dla sprostowania, ale to koło jest polskie, właścicielami są Polacy, i de facto jest to koło, które jest największym kołem diabelskim młynem właśnie na Karaibach, a jedna z kluczowych atrakcji teraz San Juan. Tutaj mamy właśnie piękny port, gdzie przypływa 20 tysięcy klientów nowych tygodniowo kruzami. Tam mamy stary San Juan, za nami jest Condado.
Dzień dobry, witamy Państwa w programie eXtra_Time. Jesteśmy w Puerto Rico, gdzie będziemy zjeżdżać z największego zipliningu na świecie. Znaczy Daniel będzie zjeżdżał, ale czy ja zjadę, to jest jeszcze pod wielkim znakiem zapytania.
Karolinka, jak się czujesz?
Niecenzuralnie bym powiedziała. Czuję się bardzo zestresowana i w ogóle nie wierzę, że ja to robię. Nie wierzę w to.
Przed chwilą dotarliśmy do mety, udało się. Było trochę strachu na początku, nie? Troszeczkę się postresowałaś.
Było strachu na tyle, że byłam przekonana, że w ogóle tego nie zrobię, ale polecam wszystkim, bo adrenalina rzeczywiście uderza, ale w kontrolowany sposób bym powiedziała. Nie jest to tak ekstremalne, jak na początku się wydaje, a natomiast widoki najpiękniejsze na świecie.
Czad. Wspinamy się na sam szczyt. Nie wiemy, jak długo to potrwa.
Tak. Dolomitów znaczy.
W sumie to nie wiem, co tu jest. Andy, może. Himalaje to nie są, bo takie za bardzo zielone. Jak się czujesz?
Czuję się doskonale, chociaż zasapałam się już. A jeszcze przed nami godzinka co najmniej.
Damy radę. Bo jak nie my, to kto?
Bo my nie wymiękamy.
Nie bójcie się przeprowadzać, bo ja powiem tak, życie jest za krótkie, żeby czekać, aż będziecie mieszkać w ciepłych krajach na emeryturze. Każdy pracuje, żeby po prostu na emeryturze wylądować na Florydzie. Życie jest za krótkie. Przylatujcie od razu, spełniajcie swoje marzenia w momentach, kiedy je macie.
Weź, przesuń się trochę. O tak tu. Dobrze, jeszcze trochę. Okej, stop.
So catch me if I fall.